Siemanko, z tej strony mamy dzisiejszym niesamowitym materiale Apostołowie walczyli o tytuł najlepszej drużyny w Polsce. A mecz był na takich zawodników jak Kiyoshi, Fallen, Węś czy Xen, którzy nieraz pokazywali, że potrafią grać na topowe drużyny na świecie, które grają na Majorze. Pierwszą mapę przegraliśmy, drugą wygraliśmy ledwo co i trzecia decydująca, którą teraz będziecie oglądać, była mapą o wszystko. Zostawiajcie łapki w górę, wspierajcie Apostołów i życzymy wam miłego oglądania.
Taki fake, że do kartonu podchodzicie, najdujecie i wracacie i tędy wybiegacie, nie?
Jest blisko, Adrian.
A mid podjechali.
Mity dwóch.
I banan. Flash.
Ej, banana eight.
Mid. Mid.
Miuta.
Jest banan. No i nam kanapkę robi.
I dobra, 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 no to nie wiem.
Nice.
Banan.
Chodźcie do A.
Jest na blisko jeden.
To cofnij, cofnij, bo stracimy gościa.
Jeden na A.
Cofnął.
Ox. Info.
Banan jadą.
Ilu?
Dwóch.
Jeden mit, jeden mit.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Eko gra.
Okej.
Digla wziął.
Jeden nam idzie z Lila.
Dobra, cofamy, nie? Do A.
Mhm.
Jeden nam idzie kiedyś.
Tunel, nie patrz.
Dobra, lecimy na niego.
Ja mam P M A, on na blisko do lewej może być.
Ej.
Jest pod sajtem, pod sajtem. Leży.
Nice. C T, tak?
Zabiłem, spokojnie.
Plecy B, patrz, plecy patrz. B.
Jest C T chyba jeden.
Mid.
Nie, nie, nie.
Mam lagi.
Jest y, konek. Konek.
Ta.
Aha.
Dobra, leży, leży.
Nice, Habibi.
Sorry, bo tam kurde fake info poszło ode mnie, gówniana sprawa. Ale lecimy z nimi.
Nie no, spokojnie.
A jak coś, to ja mam P M A na midzie, nie?
To idź jeden
Maka.
To idź górą,
Ja pójdę zaraz tam.
midem, bo ja nie mam reakcji.
idź górą.
To chodźcie.
No to ja zeskoczę.
Tutaj do mnie. Bu- busta robią, busta robią. Leży, jeszcze jeden. Nice, brawo! C T.
Ej, C T. Leży.
Brawo, super, super.
Konek.
Ta, brawo!
Leży.
Ale ro- jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. No przez ścianę? Kurwa jebana. Śmieciu.
<laughs> Chłop, chłop, chłop się opluł
Kup internet, psie.
Ale <laughs> go zrobiłem.
żarciem. <laughs>
No mów, kur...
To wbijamy w pierwsze tempo, tak?
Ej, side. Side, side, side. Ej, plecy idą.
Kurwa. Ej, Eko A było.
Plecy.
Eko A.
Plantuję. Plantuję górę. Na, na, znaczy...
Plecy.
Palę górę.
Dobra, nie wiem. Dwóch. Dwóch, dwóch, dwóch.
Dałem, pal, dałem smoka górę. Znaczy dół. Białe.
Białe jest, uważaj.
Góra! Góra Deagle.
Jeszcze białe, jeszcze białe.
Nice. Czekaj, snajper, czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, ty, masz pod tym. Nice. A, brawo. Nie ma ojca, nie ma ojca, widać. Wyżył się na enemy.
Ale mi ucho boli.
Let's go.
Dobra.
Rzućcie coś, koledzy.
Ja, ja ci rzucę.
Masz.
Albo dobra, rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Dobra, dzięki. Dobra, dobra, dzięki.
Poda, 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 poda. Nie, nie, kontrol. Jak pierwsza runda, jak pierwsza runda. Ja z Adrianem pod A i wy B idźcie.
Dobra. To idziemy.
Syn dziadka.
<laughs> Jakiś problem? <laughs>
Ale tam agresywnie grajcie, fikujcie.
Ej, banan, banan.
Co trzymaj banan. Podejdź, możesz podejść Narli.
trzy H P, trzy H P jeden.
A nie wierzy. Leży.
Dawaj, Adrian.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden tam jest. Na sajcie.
osiemdziesiąt H P.
Jest.
Nie ta. Nice. I pchaj, pchaj, pchaj od razu.
Rotuj, rotuj.
Jeszcze jeden B, jeszcze jeden B był.
Aj.
Ok.
Plantuj już, nie ta.
Dwóch B jest, dwóch B jest.
Możliwe, że dwóch było.
Ciśnijcie.
O kurde.
Dwóch było. Ciśnijcie.
Emit.
Dwóch mit.
Ta.
Plecy będzie, nie?
Dwóch mit, nie to.
Elo. A kurde. Palca mi zabrakło.
Jeden minus pięćdziesiąt.
Tak to dobrze był.
czterdzieści H P ma jeden. Brawo!
Nice, Newta.
Jezu.
Michael Newton, pik.
Tak jest.
Ale jesteś stary i dobry.
Dobrze tam.
<laughs>
Dobrze tam, Habi, na czas zagrałeś tam. Dobrze, dobrze, dobrze. Wszystko jest git.
Ja mam za, ja mam za mały sens, kurde, chyba.
osiem zero.
Muszę zwiększyć.
Tak samo, tak samo gramy, tak samo gramy.
Sensei Stark się nie zmienia.
<laughs> No, prosi defują, prosi defują na raz. Sensa starego się nie zmienia.
<laughs>
Miałem dać podanie, pakę.
Leci tu, blisko, Adrian.
Skupcie się. Dobra.
Adrian, blisko masz.
Da, da, dać wam pakę? Poda, czy już nie?
Nie, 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 teraz nie. Teraz już musimy...
Site jeszcze jeden na B.
Idźmy, zabićmy to, tego, Adrian. Chodźmy.
A tej pakę wyrzucam na tyłach.
O, on mogę, może mieć spasa.
Białe jest. Jeden białe i jeszcze jeden site B.
On jest pod nami, Newta,
Patrz w prawo.
Leży, leży.
imo.
Leży.
Ale brawo.
Ale dwóch. Ej, skrócił wam tam.
Brawo. Ja mój skan.
Idź po pakę. Idź po pakę.
Idę pakę, idę pakę wziąć. Białe. Nice!
Last A, last A.
No to idę pakę plantować, B.
Side B.
Aj.
A nie!
Side B.
Sorry!
Na B
Idź, a,
Dobra, to ida, ida,
jest.
szybko, a, szybko, szybko.
ida, ida, ida.
Ej, jak?
Patrzcie tam, no dobra, patrzcie konektor na razie, okej? Ja muszę z paką przejść.
Jest side dalej.
Ej, na, na co dać planta?
No co chcesz.
Otwar, na górę, na górę, na górę daj.
Idźcie górę po prostu.
Idę górę po prostu.
On w sajdzie.
Ja trzymam C T.
Co to idzie? Co to? A dobra.
Brawo, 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 super.
Jak, on, jak ja zabiłem jego side?
Teraz zrobimy, teraz chłop, cicho.
O.
Zrobimy wjazd B, wjazd A, wjazd A, wjazd A, trzy dwa.
Okej, okej, okej. Ja mogę iść ulica.
Dobra, pójdę z tobą, pani Happy.
<laughs> No nie.
Tylko wiedz, ja jestem żywą tarczą.
Wiem. Jest dobrze, Snarli.
Na blisko.
Patrz na blisko, Snarli.
Ej, trzech tu jest, trzech. Oni staka zagrali.
Staka robią.
No ja mam biało.
O kur... Jeszcze dwóch tam jest. Jeszcze jeden. Ej, oni czterech tu zagrali. Jest kwadrat jeszcze.
Mit, mit, ej, mit, ulica, ulica, mit, ulica, mit, ulica, mit.
No. Coś mi się zacięło.
Ulica.
Brawo!
Nice. Adrian Space detonator Puchacki.
Nie no, widać, że ojciec i, i gość bez ojca robią robotę.
Jaki ojciec, taki syn.
Haha!
Dawajcie B, B teraz, B teraz, B teraz.
Dobry temat.
Ej, ej, możecie mi zrobić jedną, jedną, jedną rzecz dla mnie?
No.
Ej, co jest?
Paka, Marcin.
Ale zacięło mi się.
A i mo poszli.
Góra.
Góra, góra, góra. I białe.
Białe grono.
Wyszedł.
Leży, leży, leży.
Co to kur... Co to jest?
Brawo.
Na niego nie biorą? Jest białe.
Jeszcze, jeszcze białe.
Jeszcze jeden.
Jeszcze białe jeden i góra.
Flash i góra.
Białe, flash.
I góra, góra, góra drugi. Wyszedł, nice.
Leży. Brawo!
Nice.
Lecimy!
Ej, teraz dajcie pakuj kontrol, ten fake, fake na B. Ja z Adrianem górą.
Ja z Adrianem Guru.
Kurde. Nate pod B. O ta, sorry. Mógł skrócić się to.
Patrzę, banan.
Two hours later.
On już będzie, wiesz co, on zostanie jeden tu, bo już wie chyba.
Jest, jest, long, no, znaczy, o, banan, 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 banan.
Chodźcie, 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 chodźcie.
Fa, fa, spasa gra na bananie.
Jest! Dwóch! Nate lewo, dawaj!
Brawo.
Jak on się nie jara, kurwa.
Do góry skoczył pewnie.
A do rogu zszedł.
Ej, białe.
Nie to patrz mi prawo, patrz mi prawo.
Patrzę.
Ma zero.
Mogę dać ci flesza na niego.
No kurwa.
Side.
Plecy. Jeden ma zero.
Dwóch plecy.
No plecy, wbijajcie, wbijaj.
Mid.
Nice.
Mit jeszcze.
Na midzie zero. Ma zero.
No no.
Papier idź do paki, co?
Możecie w sumie.
Ten uciekł tego mida.
Jeden na pewno musiał zrotować albo coś.
Możliwe, że górę poszedł, wiesz?
Idź sajta górą mi patrz.
Góra jest na pewno.
Patrz białe.
Jest góra, góra.
Jest góra. Na blisko.
Nice!
Mówiłem, mówiłem zero ma.
Smokuję białe.
Info.
Nie ma.
Góra,
Góra idzie, góra
Góra,
góra, góra.
idzie.
góra, góra, góra.
Z friefem.
Shotgun, shotgun.
Brawo, brawo, super.
Wiecie, kto tam gra? Falem, Kiyoshi, Xen,
I Wejs.
yy, ten jak on ma, Vance i ten, Incubus. A wszyscy sto dwadzieścia F P S-ów iPady.
<laughs>
Oprócz Xena, bo ma tableta. Tam teraz dwa Androidy i
Ale
Dobra.
trzy.
Dobra, i, i, Papito gra górą A, ja z Adrianem piknę mida pod info, a wy b- dwóch B. Jeżeli nie ma pod A nic, Adrian idziesz konektorem na B.
Idę B, idę B.
Dobra.
Papito górą A.
ciśnij,
Daj,
I pod info gra.
ciśnij, panie.
idę, idę.
Od info.
Flash.
Nice. Znajduję w razie W. Idę B.
Ulica cisza.
Idę B, idę.
Góry nie widzę, góry nie widzę.
Idź, a, pa, Adrian.
Idę B.
Fle flashuję, flash banan daję. Podchodzą coś. Jest ten. U mnie coś.
Dużo.
Ej, jeszcze, jeszcze ten. Y, kartony, kartony. Kartony. Side.
Side.
Weszli. Dwóch, dwóch jest.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Jeden na bananie.
Banan.
Wiedzą o mnie.
Banan i kartony.
Kartony. Kartony jest. Też? On sobie są, smoka dał.
Nice.
Naraz, naraz. Łatwo.
Nie mamo.
Brawo!
Dobra, jak